Ten audyt cały czas jest przez nas przeprowadzany. Sprawdzamy po kolei funkcjonowanie wszystkich wydziałów, naszych jednostek podległych. Po wszystkich pewnie naszych rozmowach koalicyjnych przedstawimy pewien plan, który będzie obejmował również pewne przekształcenia w, w urzędzie. Gminy i województwo po przejęciu pewnego rodzaju no tutaj naszych obowiązków poradziłyby sobie bez powiatów.
Kamil Rybikowski, bez cienia fikcji. Witam Państwa na kolejnej rozmowie w ramach tego cyklu. Na wstępie jednak chciałbym powiedzieć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest Projekt Poznań, która to prowadzi program Postaw na Młodzież. Można w ramach tego programu ubiegać się o inicjatywy, o środki na inicjatywy młodzieżowe. Zachęcamy do przejrzenia się temu programowi, ewentualnego wystartowania w konkursie. Szczegóły w linku pod tym materiałem. A dzisiaj moim gościem jest wciąż młody jak na stanowisko, które obejmuje, Paweł Kaleta, wicestarosta powiatu kaliskiego, także wieloletni radny powiatowy. Witam, panie starosto, i dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia na wstępie.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam państwa.
Kilka miesięcy już od, po pierwsze, wyborów siódmego kwietnia, które no, zmieniły nam sytuację w Radzie Powiatu Kaliskiego. Także kilka miesięcy od objęcia przez pana funkcji wicestarosty. To może zacznijmy od właśnie tej sytuacji wyborczej. Wybory z siódmego kwietnia dały nam, powiedzmy, sytuację nierozstrzygniętą w powiecie. Reprezentowany przez pana komitet Prawo i Sprawiedliwość zdobyło dziesięć mandatów, no ale brakowało tego jednego mandatu do większości radnych powiatu jest dwudziestu jeden. Na pierwszej sesji Rady Powiatu, która odbyła się drugiego maja tego roku, nawet ogłoszono na konferencji prasowej nową koalicję, w skład której weszłyby wszyscy, wszyscy przedstawiciele Rady Miasta, za wyjątkiem radnych Prawa i Sprawiedliwości. Jednak ta koalicja ostatecznie no nie wypaliła, kolokwialnie rzecz ujmując, ponieważ Jan Adam Kłysz były przewodniczący Rady Powiatu, wybrany z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego, zdecydował się kandydować na starostę przeciwko obecnemu starostie Krzysztofowi Nosalowi i wygrał ten, tą rywalizację, popierany przez radnych najprawdopodobniej Prawa i Sprawiedliwości. Głosowanie było tajne. Krótko mówiąc, jak to się stało, że jest pan wicestarostą i ta pierwotna koalicja, która miała powstać, jednak nie doszła do skutku?
No, pan redaktor tutaj wyciąga troszeczkę kulisów na światło dzienne. No rzeczywiście sytuacja wyborcza była taka, jak przed chwilą pan <laughs> redaktor opisał. No ale my cały czas prowadziliśmy różnego rodzaju rozmowy. Oczywiście nie tylko z panem obecnym starostą Janem Adamem Kłyszem, ale również z innymi radnymi. Przekonywaliśmy do swoich racji, że ta zmiana w powiecie kaliskim jest naprawdę potrzebna po kilkunastu latach na stanowisku pana starosty Nosala. No, wydawało nam się, że jest to dosyć oczywistą sprawą, że no, potrzebne jest nowe otwarcie w powiecie kaliskim i po długich, bardzo długich <laughs> negocjacjach udało nam się przekonać do naszych racji obecnego starostę Jana Adama Kłysza.
I jak ta współpraca wygląda na ten moment? Do zarządu powiatu weszli także przedstawiciele Ziemi Kaliskiej Razem, aczkolwiek zapowiadając wejście do tej koalicji, przedstawiciele tego ugrupowania wspomnieli, że jest to takie trochę wejście na okres próbny, które właśnie miało trwać mniej więcej do jesieni tego roku. Czy można już dzisiaj powiedzieć, że ta współpraca koalicyjna w tym trójkącie, gdzie no Jan Adam Kłysz jest troszeczkę osobnym podmiotem, mamy jeszcze Prawo i Sprawiedliwość i właśnie przedstawicieli Ziemi Kaliskiej Razem, czy ta koalicja przetrwa?
Znaczy, ja nie będę się tutaj wypowiadał za kolegów ze Stowarzyszenia Ziemia Kaliska, ale no, wydaje mi się, że ta współpraca wygląda na tyle dobrze, że będzie kontynuowana. Przynajmniej do tej pory nasi koledzy ze stowarzyszenia nie przedstawiali jakichś, jakichś tutaj obiekcji, jeżeli chodzi o dalsze uczestniczenie w koalicji rządzącej.
Jak się przejmuje urząd, czy zostaje członkiem zarządu powiatu po tak długim okresie, no, bycia, znaczy po tak długim okresie sytuacji, w której no, poprzedni starosta rządził w powiecie od dwa tysiące szóstego roku, czyli to są prawie dwie dekady rządów Krzysztofa Nosala, czy to przejmowanie urzędu, krótko mówiąc, Krzysztof Nosal był starostą przez zdecydowaną większość czasu samego istnienia powiatu, który istnieje od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Można powiedzieć, jakie pierwsze decyzje takie, nie wiem, zmieniające jakieś rzeczy, one już nastąpiły, czy ten proces, nie wiem, audytowania, sprawdzania jeszcze trwa?
Jak najbardziej to drugie. Cały czas, że tak powiem, no jestem wicestarostą od, od, od kilku miesięcy. No i ten audyt cały czas jest przez nas przeprowadzany. Sprawdzamy po kolei funkcjonowanie wszystkich wydziałów, naszych jednostek podległych. Oczywiście widzimy dużo rzeczy, które przez ten czas stało się dobrych, ale widzimy też te złe. No i będziemy się starali, aby, aby w najbliższym czasie przede wszystkim mieszkańcy powiatu zauważyli tą jakościową zmianę.
Pana komitet wyborczy w trakcie kampanii wyborczej zwracał uwagę na, zdaniem kandydatów z list Prawa i Sprawiedliwości, na przykład przerost zatrudnienia w urzędach powiatowych. Była to nawet sprawa, która gdzieś obiła się o sąd, tam ostatecznie no, sąd drugiej instancji nakazał sprostowanie pewnych informacji, które były zawierane, ale jakby, jakby nie obcho- jakby nie zajmując się już tą historią wyborczą, to czy faktycznie teraz już z pozycji rządzenia tym powiatem faktycznie jakieś oszczędności także na zatrudnieniu albo może zmianie struktury funkcjonowania urzędu należy się spodziewać?
Powiem tak, po wszystkich pewnie naszych rozmowach koalicyjnych przedstawimy pewien plan, który będzie obejmował również, no właśnie powiedzmy, że przekształcenie, pewne przekształcenia w, w urzędzie.
No nie jest to też tak proste, jak, jak może się Państwu wydawać, no bo to, to nie jest prywatna firma. Wszystkie te osoby, które są tutaj, są od lat urzędnikami. No nie można wejść i nagle zwolnić trzydzieści procent załogi. To nie jest prywatne przedsiębiorstwo. Tutaj naprawdę podchodzimy, myślę, że z umiarem i rozsądkiem do wszystkich kwestii formalnych, jak i osobowych.
No dobrze, a w takim razie już abstrahując od tej polityki i sporów kwestii personalnych, to jakie mają Państwo, nowa kadencja się dopiero rozpoczęła, wyzwania na tą kadencję? Jaki obszar działalności powiatu? Pamiętam, no powiat to jest edukacja, posiada swoje szkoły, to jest kwestia transportu, zarówno infrastruktura drogowa, jak i, jak i jest organizatorem transportu autobusowego. No akurat kaliski powiat nie ma, nie ma szpitala, ale też jakieś tam kwestie dotyczące oczywiście profilaktyki zdrowotnej, kultura, co po pierwsze wymaga według państwa takiej najpotrzebniejszej jakby interwencji, gdzie nie wiem, brakuje pieniędzy i czy jakieś już czegoś się można spodziewać na przykład w przyszłym roku, jeśli chodzi o przyszłoroczny budżet, czy nie wiem, jakaś pozycja będzie zwiększona, gdzieś na przykład będą szukane oszczędności, żeby na coś innego było. Czy już są takie przymiarki?
To znaczy przymiarki są cały czas, można powiedzieć, że budżetowe. Też wytyczne z Ministerstwa Finansów dopiero dostaniemy. Cały czas, cały czas nie mamy tutaj pełnych danych, jeżeli chodzi o, o wpływy do naszego budżetu z podatków, więc na to bardzo czekamy i wtedy pewnie będziemy no, dzielić ten budżet tak, jak najlepiej będziemy potrafić. No wiadomo, sytuacja polityczna w pewien sposób nam nie sprzyja. Przejęliśmy władzę w powiecie, kiedy utraciliśmy ją w kraju, a z kolei no tutaj pewnie są jakieś osobiste, no takie powiedzmy, że nie do końca dobre relacje między marszałkiem z Platformy Obywatelskiej, a teraz naszym starostą. Nie, nie jest to na pewno coś, co ułatwia no, dobrą współpracę, ale myślę, że w przyszłorocznym budżecie możemy się spodziewać, mimo tych wszystkich rzeczy, które teraz powiedziałem, pewnego rodzaju wzrostów na inwestycje i myślę, że będą dość mocno zauważalne. Zarówno jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, podejdziemy do pewnych konkursów, jeżeli chodzi też o właśnie kulturę, podejdziemy, jeżeli chodzi o edukację, zobaczymy, jak nam się uda z pozyskiwaniem środków zewnętrznych. No, jest też przed nami nowa perspektywa budżetowa, jeżeli chodzi o Unię Europejską i zobaczymy, bo cały czas tak na dobrą sprawę nie wiemy, na co będą te środki z Unii Europejskiej możliwe do realizacji.
Dobrze, a na przykład jeśli byśmy przeszli już do jakichś y, y, konkretów, na przykład tego transportu, y, transportu publicznego, bo sytuacja jest taka, że z jednej strony powiat jest organizatorem tego transportu, ale w jakiejś mierze jest uzależniony od y, P K S u, który jest własnością innego samorządu, czyli miasta, miasta Kalisza. I pierwsze pytanie o pana diagnozę. Czy dzisiaj pan jest jakby zadowolony z siatki połączeń między poszczególnymi gminami? Czy powiat jest dobrze, państwa zdaniem, skomunikowany? No i ewentualnie gdzie ta, ta poprawa komunikacji należy, gdzie ewentualnie należałoby szukać tutaj jeszcze jakichś nowych rozwiązań, tak żeby na przykład mieszkańcy powiatu mogli w miarę swobodnie komunikacją dotrzeć na przykład do Kalisza.
Znaczy, myślę, że komunikacja jako tako nie wygląda źle. Z każdej miejscowości w sumie naszego powiatu można do tego naszego centrum wydarzeń, czyli miasta Kalisza, dotrzeć. Wiadomo, no, sytuacja nie jest, nie jest łatwa, bo P K S należy do miasta Kalisza. No ale teraz, jeżeli by miasto nam, powiedzmy, zaproponowało, żebyśmy przejęli P K S, no to jest to, no wręcz bym powiedział, że zabójcze dla budżetu powiatu. Miasto jeszcze jest w stanie sobie na pewne rzeczy pozwolić, jest dużo bogatsze od nas. No a niestety majątek P K S-u no też w dużej mierze został sprzedany i no, nie mielibyśmy tutaj na przykład gruntów, które moglibyśmy wykorzystać do dalszego funkcjonowania P K S-u. Ale oczywiście P K S nie jest też jedynym przewoźnikiem działającym na terenie powiatu. Jest bardzo wielu przewoźników prywatnych. Pracujemy teraz nad strategią, która by miała no, jak gdyby tutaj odpowiedzieć na wszystkie zapotrzebowania mieszkańców powiatu, jeżeli chodzi właśnie o, o mieszkańców wszystkich gmin. Jest w fazie projektowania związek, który, który właśnie miałby połączyć przynajmniej część gmin powiatu kaliskiego i miasto Kalisz. I one by właśnie, ten związek właśnie miałby na celu organizację całego transportu w naszym powiecie.
To teraz pytanie takie trochę ustrojowe. Jako radny powiatowy wieloletni, także teraz członek władzy wykonawczej w powiecie, często analizując tą reformę samorządową z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, ona za, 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 głównie raczej jest chwalona, mówi się, że to jest ta reforma z reform A W S-u, która się udała. Są oczywiście pewni sceptycy i ci sceptycy najczęściej zwracają uwagę na pewien niedostatek właśnie powiatów. Chociażby ze względu na to, że one w całości są uzależnione od środków zewnętrznych, bo nie mają władztwa podatkowego. Powiat kaliski, no niestety od wielu lat w tych statystykach wypada no raczej gorzej niż lepiej, jeśli chodzi o budżet, którym, którym dysponuje. Czy widzi pan jakieś możliwości już z perspektywy takiego praktyka samorządowca wieloletniego, jak na poziomie systemowym można by było sprawić, że no, tym powiatom wiodłoby się lepiej? Czy w ogóle, zaryzykuję tezę, może to pa, w pana, ze względu na pana funkcję to głupio to mówić, czy w ogóle powiaty w takiej funkcji, w takiej roli, jaką są, mają w tym momencie sens, czy nie powinny w ogóle przejść jakiejś reorganizacji? Na przykład niektórzy mówią, że zwią- większa współpraca między gminami, tworzenie związków gmin mogłoby nam powiaty zastąpić.
No i myślę, że pana redaktora zdziwię, mogłoby. E, Mogłoby. Też myślę, że gminy i województwo po przejęciu pewnego rodzaju no tutaj naszych obowiązków poradziłyby sobie bez powiatów. Powiaty nie są, przynajmniej takie jest moje zdanie, konieczne. Nie są konieczne do funkcjonowania samorządów w Polsce. Oczywiście Mamy stan prawny, jaki mamy. To jest dywagacja na pewno nie, nie przy całym szacunku dla pana redaktora, ale nie dla nas. Tutaj musiałby się sprawą zająć Sejm, premier, prezydent, wypowiedzieć się na ten temat, ale myślę, że kierunek, o którym powiedział pan redaktor, czyli całkowita likwidacja powiatów, nie jest obcy mojemu myśleniu. O, tak bym, tak bym powiedział. Gminy przy odpowiednim wsparciu mogłyby te wszystkie zadania powiatu wykonywać.
Dobrze, to czego mieszkańcy powiatu mogą się spodziewać na przykład już po tym nowym budżecie? Czy na przykład jest jakaś inwestycja, która no, w najbliższym czasie zostanie zakończona i będzie, można, będzie mogła służyć tutaj mieszkańcom powiatu kaliskiego?
Tak, jesteśmy, jesteśmy w, sta- w zasadzie na końcówce, jeżeli chodzi o, już niedługo rozpoczną się budowy, jeżeli chodzi o dwie takie duże drogi, Lipka, Moskórnia to jest pierwsza, no i druga to jest w zasadzie największa arteria komunikacyjna całego powiatu, czyli droga Kalisz-Godziesze. W, w tym roku już pewnie nie, ale na zaraz na początku przyszłego zaczną się prace nad tą drogą. No to jest też największa inwestycja w, w tym najbliższym budżecie powiatu kaliskiego.
Czego życzyć powiatowi na te najbliższe miesiące? Tylko pieniędzy, czy też może jeszcze jakieś mm, są jakieś bardziej, powiedzmy, dalekosiężne plany, które mm, no, jeszcze nie są pewne, a na przykład nowe władze powiatu chciałyby je zrealizować.
Znaczy, myślę, że władzom powiatu stabilizacji, a jeżeli chodzi o no, mieszkańców, no to na pewno pieniędzy tak. Te inwestycje bez pieniędzy się nie staną, więc, więc życzenia pana redaktora, jeżeli chodzi o fundusze, to są jak najbardziej trafne. Myślę, że zresztą, jeżeli będą pieniążki, to zresztą sobie jakoś poradzimy.
Paweł Kaleta, wicestarosta powiatu kaliskiego, był moim Państwa gościem. Jeszcze raz zachęcam do obserwowania nas, subskrybowania naszego kanału i zachęcam do oglądania kolejnych rozmów.
Dziękuję bardzo.